Czterokołowe marzenie każdego mieszkańca Niemieckiej Republiki Demokratycznej doczekało się ponad trzech milionów egzemplarzy, a po upadku muru berlińskiego z dziewięciuset dwudziestu tysięcy jeżdżących po ulicach egzemplarzy po dziesięciu latach zostało niewiele ponad dziewięćdziesiąt tysięcy. Stanowił rozwinięcie wcześniejszego, małego i mocno taniego auta osobowego, jakim był A W Z P siedemdziesiąt. Pierwszy Trabant wyjechał z fabryki w Zwickau siódmego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Zbudowany został w głównej mierze z duroplastu, czyli tworzywa sztucznego utwardzanego, używanego do wyrobu elementów konstrukcyjnych, naczyń czy chociażby klejów. Pojawienie się tego tworzywa sztucznego miało służyć szczytnemu celowi, miało ratować ludzkie życie. Zastosowanie tworzyw sztucznych miało podwyższyć odporność auta na korozję. Mało tego, z racji podwyższonej wytrzymałości na zgniatanie, w razie wypadku auto miało być wytrzymalsze. Do tego duroplast ma taką charakterystykę, że bardzo trudno się pali, co dodatkowo przemawiało za jego zastosowaniem w autach osobowych. Pierwszy model z oznaczeniem P pięćdziesiąt, czyli pierwszy prototyp, pojawił się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym. Utarło się przekonanie, że nazwa Trabant wzięła się z kosmicznych powodów. W Związku Sowieckim bowiem udało się wystrzelić pierwszego Sputnika. Po polsku Sputnik to satelita, czy towarzysz podróży. Po niemiecku to właśnie Trabant. Przed obliczem prasy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym postawiono drewnianą makietę samochodu P pięćdziesiąt, natomiast do oficjalnej prezentacji prototypu doszło dopiero dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Generalnie rzecz biorąc, zawrotna ilość tych aut osobowych spowodowała, że z chwilą zjednoczenia się Niemiec aktywnie eksploatowano ponad dwa miliony egzemplarzy, co czyniło z Niemieckiej Republiki Demokratycznej najbardziej zmotoryzowany kraj po stronie żelaznej kurtyny. Samochód napędzany był dwusuwowym silnikiem benzynowym. Miały montowane dwucylindrowe silniki pojemności pół litra i mogły się pochwalić zawrotną mocą osiemnastu czy dwudziestu koni mechanicznych. Widniała w środku ręczna, niesynchronizowana skrzynia biegów. Cztery biegi w pierwszych modelach pozwalały osiągnąć maksymalną prędkość dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Późniejsze modele dawały się prowadzić niewiele szybciej. Rekordową prędkością było już sto sześć. Tak w ogóle to mówimy o aucie, który w praktyce nie rozpędzał się do stu kilometrów na godzinę. Wersja P pięćdziesiąt, żeby rozpędzić się do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, potrzebowała pół minuty. Wersja P sześćdziesiąt do tego samego celu potrzebowała już dwudziestu czterech sekund. Sedan doczekało się wersji kombi w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Potem pojawił się wariant w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim z mocniejszym silnikiem z dwudziestoma trzema końmi mechanicznymi i większym silnikiem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pojawiła się dość egzotyczna odmiana jeden jeden, gdzie dano silnik Volkswagena o pojemności tysiąca czterdziestu trzech centymetrów sześciennych i mocy trzydziestu dziewięciu i pół konia mechanicznego. Wszelkie próby unowocześnienia Trabanta spełzły jednak na niczym. Zachodnio-niemiecka motoryzacyjna konkurencja nie dała Trabantowi żyć już dłużej i trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku z fabryki w Zwickau wyjechał ostatni Trabant. Tysiące pracowników dołożyło wszelkich starań, by wszystkie trzy miliony dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć aut pracowało bez zarzutu. Lwią część stanowiły Trabanty oznaczone jako P sześćset jeden. Według danych z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Niemczech prawdopodobnie zarejestrowanych jest około trzydzieści tysięcy egzemplarzy. W słusznie minionych latach, kiedy po ulicach jeździły miliony sztuk, najczęściej były to ulice enerdowskie. Chociaż nie tylko. Mogły się nimi pochwalić ulice umiejscowione w Polsce, Bułgarii czy Czechosłowacji. Fenomen Trabanta nie ograniczał się jedynie do Europy. Oko na nich można było zawiesić również w imperialistycznych Stanach Zjednoczonych czy kapitalistycznej Australii. Bezpiecznie powiedzieć, że trafiły wszędzie, nawet do Egiptu czy byłej niemieckiej kolonii, jaką była Namibia. I nie ma co się dziwić, kiedy jest się autem na skalę światową, to trzeba liczyć się z tym, że mogą pojawić się rozliczne pieszczotliwe określenia. Każdy chciał jeździć trampkiem, szwagier oferował, że mógł podwieźć do pracy swoją nową mydelniczką, a sąsiad podobno jak kupował swoją zemstę Honeckera, to podobno Niemiec płakał, jak sprzedawał. Trabi doczekało się również dość niepochlebnych określeń, złośliwi mawiali, że to Opel Tektura, Ford Karton czy czterokołowe kartonowe pudło. Starsze pokolenia często żartowały, że samochód ten zbudowano z tektury i że inżynierowie nie szczędzili kartonu przy jego produkcji. Rodowód pogardliwych określeń jest jasny, natomiast trzeba jasno podkreślić, że Trabant z kartonu czy tektury budowany nigdy nie był. Nie jest tajemnicą, że jedną z podstawowych problemów Niemieckiej Republiki Demokratycznej był ciągły brak wszystkiego. W szczególności bolesny był niedobór surowców. Importowana stal była tak droga, że państwo za skarby świata nie było stać na jego sprowadzanie. A że potrzeba jest matką wynalazku, to niemieccy konstruktorzy nie zasypywali gruszek w popiele i szukali na gwałt alternatywy. Inżynierowie postawili sobie za cel stworzenie materiału, który by nie rdzewiał, który byłby lekki, no i w miarę odporny na czynniki mechaniczne. Do tego miał mieć podwyższoną wytrzymałość na zgniatanie i miał być niepalny. Wszystko to zaprowadziło niemieckich inżynierów do eksperymentowania ze sztuczną żywicą kompozytową i odpadami bawełnianymi. To właśnie te materiały tworzą wspomniany duroplast, sztuczna żywica kompozytowa i sprasowane bawełniane odpady.
Rzecz jasna, na temat legendarnego Trabanta można by rozpowiadać godzinami. Powstało wiele ciekawych modeli. Warto przytoczyć na pewno model Kubelwagen. Ten w zamyśle pojawił się u konstruktorów mających na uwadze wprowadzenie szeregu udogodnień dla wschodnio-niemieckich sił zbrojnych. Model dawał możliwość swobodnego patrolowania muru berlińskiego. Do tego poza zastosowaniem stricte wojskowym pojazd znalazł się na wyposażeniu między innymi leśników czy rolników, a pojawiła się również wersja cywilna. Tramp. Postanowiono z czasem pomysł Trabanta eksploatować, dostosowywać do sfer sportowych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku przynosi egzemplarz sportowego Trabanta osiemset R S. Co prawda stworzono zaledwie trzy egzemplarze, ale zawsze. Proszę sobie wyobrazić, że takim Trabantem zupełnie poważnie można było osiągnąć prędkość stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Taką zawrotną prędkość zapewniał dwusuwowy silnik mocy sześćdziesięciu pięciu koni, no i pięciobiegowa skrzynia. Kiedy upadł mur berliński, a oba państwa niemieckie połączyły się w jedno, Trabant stał się autem symbolem zarówno Niemieckiej Republiki Demokratycznej, jak i Zjednoczenia Niemiec. Lubujący się w monumentalnych gestach zespół U dwa na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku wykorzystali Trabanta podczas swojej trasy koncertowej. jedenaście egzemplarzy im towarzyszyło na scenie. Samochody zapewniały oświetlenie. Ze statystyk wynikało, że postępy motoryzacyjne na świecie powoli wypierały każdego kolejnego Trabanta. Ale jak na taką klasę przystało, auto doczekało się w pełni zasłużonego statusu auta kultowego. Bez problemu dziś można zapisać się do całego szeregu fanklubów Trabanta, a zloty są organizowane tak często, że kilka razy do roku ma się sposobność na żywo przekonać, jakim wspaniałym był autem. Ale jeśli jeżdżenie na zloty i podziwianie cudzych nie sprawia nam takiej przyjemności, to bez krępacji możemy sobie model sprawić. W internecie aż roi się od Trabantów do kupienia. Takie nadające się do remontu kosztują kilka tysięcy złotych. Natomiast egzemplarze zachowane w genialnym stanie możemy kupić nawet za dwadzieścia pięć tysięcy. No chyba że połasimy się o współczesny wariant auta. Nad tuningiem czuwała bułgarska firma Kokandża. Ich Trabant R S pod maską skrywa dwulitrowy silnik turbo mocy dwustu dwudziestu koni mechanicznych. Jeszcze na koniec warto przytoczyć model N T. Auto zaprezentowane w dwa tysiące dziewiątym roku przez firmę IndyCar. Trzydrzwiowy hatchback o wydłużonym rozstawie osi zachował podstawowy kształt nadwozia. W miejsce dwusuwowego silnika dano elektryczny napęd na przednie koła. Auto mogło rozpędzić się do stu trzydziestu kilometrów na godzinę, a akumulatory pozwalały przejechać około sto pięćdziesiąt kilometrów. Dzięki bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, dajcie kciuki do góry, jak nie, to dajcie kciuki w dół, a jak średnio, to dajcie jednego kciuka w bok. Jak macie pomysł na kolejny odcinek serii CZAR P R L, proszę bardzo, piszcie w komentarzach. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam!